Cześć kochani, z tej strony Shop Doctor. Witam Was w kolejnym odcinku mojego programu. Dzisiaj, tak jak widać, z maseczką i w rękawiczkach nagrywam program o tym, jak sobie sklepy dają radę w czasach pandemii. Sklep Lewiatan znajduje się w Brwinowie. Dla swoich klientów ma bardzo wygodny parking z dużą ilością miejsc. Kiedy wchodzimy do sklepu, widać wyraźnie, że są przygotowane płyny dezynfekujące, tak aby klienci mogli robić bezpieczne i wygodne zakupy. Sklep jest dobrze urządzony, ma bardzo wygodny i bezpieczny regał na pieczywo, tak aby klienci mogli kupować codzienne produkty. Współcześnie klienci oczekują od nas wysokich standardów, dlatego komunikując na przykład ladę mięsną wędliniarską, powinniśmy ją mieć tak zabezpieczoną jak tutaj, ale również powinniśmy dawać informacje, tak jak w tym miejscu, że produkty i informacje o promocjach dostępne są na naszych mediach społecznościowych, jeśli chodzi o Facebook i Instagram. I to, co widzicie z tyłu za mną, mianowicie ekran, na którym pokazywane są produkty promocyjne sieci Lewiatan sklepu, w którym jestem, czyli czekając w przypadku na mięso, na wędliny, na to, co chcę kupić, mogę zobaczyć dostępne produkty i widzę, jak to wygląda. Jako Polacy, jako konsumenci zmieniliśmy nawyki. Postanowiliśmy teraz, w czasach pandemii koronawirusa, więcej piec sami. Dlatego zgromadzenie takich produktów, które tutaj z tyłu widzicie, czyli różnego rodzaju proszki do pieczenia, galaretki, składowe ciasta, czyli mąka, cukier, to wszystko, co się znajduje, oczywiście do tego dochodzą też jaja, mleko, stało się bardzo ważne, więc jeżeli sklep potrafi to zgromadzić w jednym miejscu i być odpowiednio zatowarowany, to ułatwi jakby zakupy dla swoich klientów. Klienci też to docenią, ponieważ dzisiaj jest bardzo ważne, abyśmy bezpiecznie robili zakupy, czyli mieli wszystko w jednym miejscu, a kategoria do pieczenia ostatnio poszła bardzo do góry. Dla klientów również przygotowane są pięknie ułożone warzywa i owoce na wyspie, tak aby mogli wygodnie korzystać i dokonywać zakupów. Obsługa za każdym razem uzupełnia asortyment z różnych grup towarowych. Tak jak widać, napoje, soki, coś co jest niezbędne w związku z nadchodzącą wiosną, jest uzupełniane tak, aby klienci mieli pełen asortyment produktów do wyboru. Bardzo chętnie realizują tutaj zakupy, stosując się do wszelkiego rodzaju zasad higieny. Jak widzimy, klienci są w maseczkach i zachowują odstęp, czyli to się sprawdza. Sklep jest zabezpieczony również poprzez pleksi. Personel kilkukrotnie w ciągu dnia dezynfekuje wózki. Klienci, którzy wchodzą do sklepów, też korzystają ze środków czystości po to, by robić w bardzo bezpieczny sposób zakupy. Koszyki też są czyszczone i zabezpieczone każdorazowo. Zamrażarki czy inne punkty, gdzie klienci dotykają urządzeń sklepowych też są czyszczone. Stojąc do kasy, klienci mają pewność, że taśma też jest dezynfekowana, na której wykładają zakupy. Wszystko po to, aby czuli się bezpiecznie, wygodnie i żeby mieli przekonanie, że ten sklep jest jak najwłaściwszy pod kątem codziennych zakupów. Zwróciłem też uwagę, że wszystkie urządzenia wokół kasy, które dotyka klient, też są czyszczone, wszystko ze względu na jego bezpieczeństwo. Kategoria chemii, produktów do czystości, do higieny wokół domu jest uzupełniana i bardzo szeroko dostępna. Moi drodzy, tak jak było widać, sklep Lewiatan Brwinów znakomicie poradził sobie z nową sytuacją. Jest czysty, zadbany, załoga dezynfekuje sklep, koszyki, wszystkie elementy styku z klientami, dba oczywiście o dostępność produktów. Moi drodzy, ja ten sklep Wam bardzo serdecznie polecam. Jeżeli Wy macie jakiekolwiek do mnie pytania, proszę, wrzucajcie komentarze pod tym filmikiem, piszcie, czego potrzebujecie, jakie tematy chcielibyście, abym poruszał w kolejnych odcinkach programu Shop Doctor. Jak widać, od czasu do czasu okulary też parują, ale taka jest praca, robię ją dla Was i ją uwielbiam i kocham. Do zobaczenia w kolejnym odcinku programu Shop Doctor. Cześć!